Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Końskich, która odbyła się w poniedziałek szesnastego listopada, wiceburmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Jasiński przedstawił informację o stanie oświaty za rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. Zawarta w niej była między innymi liczba uczniów przedszkoli i szkół podstawowych, sukcesy naukowe, artystyczne i sportowe dzieci z gminy Końskie, a także średnie wyniki egzaminów ósmoklasisty w każdej z placówek. Przedstawiamy Państwu najważniejsze informacje zawarte w raporcie o stanie oświaty. W placówkach gminy Końskie na początku roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty uczyło się osiemset czterdzieści pięć przedszkolaków i dwa tysiące trzysta trzydzieści jeden uczniów szkół podstawowych. W roku dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym niewątpliwie dla całej społeczności szkolnej trudny był okres przejścia w tryb nauki zdalnej.
Okres od dwunastego marca do końca roku szkolnego to okres podążającej za nami wszystkimi pandemii i z przejściem z nauczania stacjonarnego na nauczanie zdalne. To był bardzo trudny czas dla uczniów, dla nauczycieli, dla dyrekcji szkół, ale również i dla, dla rodziców, którzy musieli podołać szeregu dodatkowym zadaniom.
W raporcie przedstawionym podczas sesji Rady Miejskiej zawarte były między innymi średnie wyniki egzaminów ósmoklasisty w koneckich placówkach. Prezentowały się one następująco. Szkoła podstawowa numer jeden w Końskich. Język polski sześćdziesiąt cztery punkty procentowe, matematyka czterdzieści dwa punkty procentowe, język angielski pięćdziesiąt cztery punkty procentowe. Szkoła podstawowa numer dwa w Końskich. Język polski pięćdziesiąt sześć, matematyka czterdzieści, język angielski sześćdziesiąt. Szkoła podstawowa w Dziebałtowie. Język polski sześćdziesiąt trzy, matematyka pięćdziesiąt, język angielski czterdzieści jeden. Zespół Placówek Oświatowych w Kazanowie. Język polski sześćdziesiąt pięć, matematyka pięćdziesiąt trzy, język angielski czterdzieści jeden. Szkoła podstawowa w Kopaninach. Język polski pięćdziesiąt osiem, matematyka czterdzieści dziewięć, język angielski sześćdziesiąt dwa. Zespół Placówek Oświatowych w Modliszewicach. Język polski pięćdziesiąt dwa, matematyka pięćdziesiąt trzy, język angielski pięćdziesiąt jeden. Zespół Placówek Oświatowych w Nieświniu. Język polski pięćdziesiąt dziewięć, matematyka trzydzieści sześć, język angielski czterdzieści. Zespół Placówek Oświatowych w Pomykowie. Język polski pięćdziesiąt dziewięć, matematyka pięćdziesiąt cztery, język angielski pięćdziesiąt. Zespół Placówek Oświatowych w Rogowie. Język polski pięćdziesiąt pięć, matematyka trzydzieści cztery, język angielski pięćdziesiąt dwa. Zespół Placówek Oświatowych w Stadnickiej Woli. Język polski sześćdziesiąt jeden, matematyka pięćdziesiąt pięć, język angielski pięćdziesiąt siedem, język niemiecki dziewięćdziesiąt dwa. Średni wynik egzaminów z języka polskiego w kraju i województwie świętokrzyskim wynosił pięćdziesiąt dziewięć punktów procentowych. Z matematyki również w kraju i województwie czterdzieści sześć punktów procentowych. Z języka angielskiego w kraju były to pięćdziesiąt cztery punkty procentowe, natomiast w świętokrzyskim pięćdziesiąt dwa punkty procentowe. O komentarz do wyników z gminy Końskie poprosiliśmy wiceburmistrza Krzysztofa Jasińskiego.
Myślę, że wyniki Egzaminu dla ósmoklasisty są wynikami pozytywnymi, aczkolwiek szczególnie biorąc pod uwagę egzamin z matematyki nieco odbiegają w przypadku czterech placówek od średnich wyników wojewódzkich, ale chcę podkreślić z całą mocą, że aby te wyniki były pozytywne, musi zostać spełnionych również szereg uwarunkowań. Przede wszystkim nauka to nauczyciel i to ja absolutnie nie chcę podkreślić, że, że są to źli nauczyciele matematyki, ale to są specyficzne elementy, mianowicie właściwa ilość godzin matematyki w ramowych planach nauczy-, nauczania, które w moim odczuciu po reformie sprzed kilku lat nie spełniają oczekiwań nauczycieli. Kolejna rzecz to nauka zdalna, która była realizowana przy udziale komputerów, brak możliwości powtórzenia materiału z całego roku szkolnego, bowiem no niestety przy nauce zdalnej nie jest to do końca możliwe, szczególnie w krótkim okresie czasu, ale również i potrzebne specyficzne zdolności ucznia, a to akurat w przypadku matematyki, co potwierdzają ogólnopolskie wyda-, wyniki z tego przedmiotu, nie do końca spełniają oczekiwania. W naszym przypadku te wyniki również nie są adekwatne do możliwości, ale chcę podkreślić, że te wyniki corocznie są lepsze.
Warto dodać, że gmina Końskie może pochwalić się także dwunastoma finalistami oraz siedmioma laureatami w wojewódzkich konkursach przedmiotowych. Uczniowie klas siódmych i ósmych szkół podstawowych tytuł laureata zdobyli z języka polskiego, matematyki, geografii, fizyki i informatyki. Informacja o stanie oświaty za rok dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty została przedstawiona podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Końskich, nad czym debatowali i dyskutowali radni. Znajdziecie to w wideorelacji z poniedziałkowej sesji, do której link podajemy w artykule.